Witajcie, moi drodzy, pogoda sprzyja, więc na moją działkę kursują ciężarówki takie 15-tonowe z kruszywem bardzo dobrej jakości, o takiej strukturze uziarnienia od 0 do 63 mm. Cena za tonę 70 zł, więc jest dobrze. Koparkowy już nie może narzekać na warunki pracy, ponieważ ma ładnie utwardzone. No i jak widać, ładnie też rozprowadza ten kamień na całej powierzchni tej dziury. Do tej dziury wsypiemy około 8 15-tonowych ciężarówek, czyli łatwo sobie policzyć, ile tutaj mniej więcej tego kruszywa wejdzie. Po każdym takim rozprowadzeniu ta nawierzchnia jest ubijana. No i jak widzicie, tam w tyle już jest ładnie ubita. Tutaj majster używa niwelatora, aby mniej więcej nakreślić poziom, do jakiego musi być wysypany ten kamień. No i jak widzicie, jeszcze trzeba będzie sporo nawieść tych aut. Około 6, no bo dwa żeśmy już wysypali. Także powolutku idziemy do przodu. Nie jest to takie straszne, jak myślałem, pod warunkiem, że jest sprzyjająca pogoda. Tak jak dziś. A koparka sprawnymi, obrotowymi ruchami pięknie to rozprowadza. Naprawdę przyjemnie się na to patrzy. Zresztą nie będę nic gadał, popatrzcie sami.
Teraz słuchawki na uszy, bo do roboty przystąpił majster z ubijarką. Zobaczcie. Koparkowy miał jeszcze jedno zadanie, otóż musiał wykopać taki dół pod studzienkę do drenażu opaskowego. No i w tym miejscu ta studzienka zaraz będzie wsunięta, co pokażę Wam tam gdzieś na koniec filmu, jak już to będzie wszystko gotowe. W tej studzience wykonaliśmy również takie dwa otwory, aby ta woda sobie mogła wchodzić od drenażu i wychodzić ze studzienki tam gdzieś w dół działki. Tak to będzie działało. No to dziura już prawie gotowa, więc możemy iść po studzienkę. W międzyczasie na działkę wpadł geolog, który takim oto sprytnym przyrządem mierzy gęstość utwardzenia tym kamieniem. No i powiem Wam, że wyniki są rewelacyjne. To przede wszystkim zasługa tego kamienia. Jest on naprawdę świetnej jakości. Podejdę bliżej do tego sprzętu, abyście zobaczyli, jak to wygląda. No i robota zaliczona. Zobaczcie, nawierzchnia równa jak stół. Będzie na czym osadzić płytę fundamentową, a potem budynek.
Ładnie to wygląda. Pokażę Wam jeszcze tą studzienkę, którą żeśmy tam wcześniej wykopywali. Wygląda ona w taki sposób. Tutaj będzie sobie spływała woda z drenażu opaskowego. Tam w tyle jest rura, która będzie skierowana nieco niżej poziomu działki. No dobrze, przywieźliśmy również 10 ton piasku. Ten piasek będzie potrzebny do wyrównania powierzchni pod płytą fundamentową. Piasek nie jest tani, a trzeba go będzie troszkę tutaj wysypać, chociaż w zasadzie jest równo. No i na koniec dnia przyjechał jeszcze styropian wodoodporny. Mam nadzieję, że te materiały wszystkie mi się tutaj pomieszczą, bo zobaczcie, na piach już za bardzo nie było miejsca, a co dopiero na styropian i inne materiały. Oby się to wszystko tutaj zmieściło. Jeśli chodzi o ten styropian, no to jest to oczywiście styropian wodoodporny o grubościach 5 oraz 15 cm, w zależności od przeznaczenia. No bo jeden będzie potrzebny do izolacji poziomej, a drugi zaś do elementów brzegowych. No i zobaczymy, jak to potem wyjdzie. Oczywiście spróbuję zrobić relację. A tutaj jeszcze panowie robotnicy przywieźli swoje narzędzia, które będą potrzebne do wykonania płyty fundamentowej. Wcale tego nie jest aż tak dużo, jak mogłoby się wydawać. Trzymajcie się. Cześć!